A już dałeś.
Nie, to jest po tym, wiesz.
A.
Po jedzonku.
Ten kotek z Discorda powiedział, że po tych psychotropach, które ja biorę, kompletnie mi odpierdala i powinien.
On chyba bierze psychotropy, ty nie bierzesz żadnych psychotropów.
Tak, a on powiedział, że po tych psychotropach mi odpierdala i że powinien to odrzucić, bo mi odpierdala.
On niech idzie się leczyć. Powiedz mu. Weź.
Masz rację, to bym się zgodził, z tym bym się zgodził.
A nie będzie pieprzył o tobie.
A kto tak ci mówi, Dawid?
Gonzala, patrz.
Kotek z Discorda.
Kto? Jeszcze raz?
Kotek z Discorda.
Niech pilnuje własnej dupy, a nie ciebie.
A kotek z Discorda jest stuknięty na łeb, że tak mówi.
Proste. Napij się ciepłej herbatki.
Czekaj. Masz rację, to kotek na łeb jest pienięty, jest pierdolnięty.
No racja, no racja.
Ja nie powiedziałem, że spierdolnięty, tylko żeby pilnował własnej dupy, nie ciebie.
No masz rację.